Wiktoria, nie, proszę cię.
Just hear those sleigh bells jingling, ring, ting-a-ting-a-ling. Come on, it's lovely.
It's white outside, and the night is cold. Everyone's lighting candles in their home.
Ja tak na mega, mega szybkim speedzie chciałam wam pokazać, jak wyglądam. Kozaki i ta sukienka, włosy mam upięte i mam perełki, żeby dopasować je do sukienki. Ja na szybko się odzywam, dlatego że właśnie jadę na Wigilię, także nie mam sporo czasu, zaraz zamawiam Ubera i jedziemy. Dzisiaj mamy 24 grudnia, także wczoraj tak padłam, naprawdę na maksa padłam, że nawet no nie zdążyłam zrobić tego, czego powinnam, oprócz sałatki. Dobra, kochani, potem wam wszystko wytłumaczę, a na razie jedziemy na Wigilię, chodźcie ze mną. O panie!
Louis Vuitton, proszę Państwa!
A kolory rzeczywiście Louis Vuitton. Wow, ale fajne.
No nie kolory, bo oprócz kolorów to marka.
No to marka, marka, no ale wow, ale fajne.
Wika, nie widzisz mnie.
Ojej, ojej! A co to jest?
Ekskluzywna piżama!
Dzieci, zobacz, co dzieci robią.
Widzę cię!
Zobacz, Basia, Basia, zobacz, co dzieci.
Oje, o, jaka tunika, chyba tunika jest.
Tak, tak.
Raczej sukienka.
O, to sylwestrowe, akurat.
Tunika.
Sylwestrowe, o wow. A takiej szukałam. Dziękuję, Mikołaju.
To nie Mikołaj, przecież to na imieniny.
O! Oreo!
I co, poprawia się?
I to różowa.
Bardzo się poprawia.
Wow, będę miała dwie szczotki na dwie ręce, będę szalować
A ile było?
No było
twarz.
Będziesz mogła teraz nakręcić vloga, porównać dlaczego.
w jednościach, a teraz jest w setnych częściach.
O, no.
Więc spadło no o dwa rządy.
Tak, Foreo i Allegro za 30 zł. I ostatni. A cóż to?
Puszka coli na orzeźwienie.
O, to są takie te szminki. Lip smacker, ale to sama.
Ciekawe o jakim smaku.
No patrz, Fanta, wanilla. Co tam jeszcze jest?
Otwórz, otwórz.
Drink,
Sprite.
Tu.
A to
lime pewno będzie.
Tu trzeba, no normalnie, nie, tak, tak.
tak. Ta, ale to truskawkowa. No tak ktoś przytwierdził.
No, przytwierdzone, żeby nie latało w pudełku.
Drugie jest nie czereśnia, tylko wiśnia. Wiśnia, wiśnia.
Żeby nie latało po prostu.
Następny to jest Sprite chyba.
Sprite. Wiecie, to znam ten Sprite. Na usta idealny. A one jeszcze nie dość, że pachną, to jeszcze smakują.
Pokaż.
No tak.
Bo są smakowe. No tak, no.
Tuśku, a Łysiek ma łapkę chorą.
A, to jest Coca-Cola zwykła. Fanta, a ta cola wanilia. Fajne. Dziękuję, Mikołaju, ale super. The Body Shop. Skąd Mikołaj wiedział, że Body Shop?
Na czasie jest ostatnio.
Chyba YouTube'a ogląda Mikołaj.
Aha, się wydało.
No.
Pokaż.
Tutaj almond milk.
Pokaż. Aha.
Body jogurt, jogurt do ciała. Migdałowy i co to jest? To drugie?
Dwa jogurty, tylko różne.
Dwa jogurty. Brytyjska róża i migdał. No nie, muszę powąchać.
British Rose.
British Rose, no nie. Skąd Mikołaj wiedział, że the Body Shop?
Kanał.
Dobra, zaraz powącham.
Idę.
Pachnie. Tak mama twoja jakbyś...
Musisz posmarować.
Mama.
Pięknie.
Ale one są chyba, one...
Pokaż.
To nie.
Za dużo.
Ta róża też pachnie. Ładnie, no, fajne.
Za dużo wszystkiego jest.
Dziękuję Mikołaju, The Body Shop.
To jest, wiesz. To nie jest tak, że dziecko czeka na
Ale torebka fajna, super. I to, i w ogóle wszystko.
Dlatego im nie
Tak trafione prezent. Mama, zobacz.
Wiktoria, nie, proszę cię.
Moje piękne uszy. Już po kolacji wigilijnej. No, dostawałam prezenty, jak widzieliście. Jest i choinka. Ciocia, proszę.
O, dziękuję.
Od Mikołaja.
O, dziękuję, Mikołaju.
Jeszcze gdzie? Jeszcze jest...
Oj, zobacz. Też masz jakieś te. <laughs> Na następny rok będziemy młodsze.
No i to. Krem.
O, dobrze, krem się kończy.
50 plus ciocia to jest, wie.
70 plus śnieżna alga.
No.
Dzięki.
Ładna koszula prosta czy wcinana?
Tak. Nie, żadna wcinana.
Bardzo dobrze. Bardzo ładna.
Fajne?
Mhm.
No i masz na ten deodoro pod pachę. To jest taki bloker, że nie tego, nie pocisz się.
O. To dobrze, bo akurat nie mam, bo przecież nie brałem w ogóle chemii.
Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories.
Teraz mam misję pakowania prezentów. Tutaj dla mojego szwagra kupiłam takie Ferrari, bo jest to jego ulubiony model, więc <laughs> kupiłam tak dla śmiechu. Jaki to jest model? Nie powiem wam. Albo i może powiem, będzie tu na odwrocie.
Boże, ja mam katar. Już się zaczyna. Nie ma jaki model, ale klasyczne to takie Ferrari, to jest jego ukochane, więc pomyślałam, że fajnie jak tak dla jaj mu kupię. Tutaj kupiłam jeszcze mojej siostrzenicy bransoletkę z takiej Charms, ale taka bransoletka, wiecie, Charmsy z Frozen, bo ona taką lubi. Zobaczcie, tak ona się tak prezentuje. No i dla mojej już starszej siostrzenicy kupiłam taką lalkę Barbie na skuterze. Steffi ma kask dołączony.
It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night.
I jeszcze coś.
No kurde, ale to wypad teraz. Dobry Mikołaj. I jeszcze coś.
Pędzello.
Co to jest?
Do twarzy pędzelek.
Nie, to papier.
Tak.
A, blistek. Blistex, o dobry ten do ust.
Co to jest?
No.
Balsam ust do ust.
Do ust, tak?
Blistex.
Przesuszone usta.
No, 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 wiem.
Przyda się, bo miałam kupić sobie na ten.
Mamo, jesteś zadowolona z prezentu? Z zestawu
Tak, a co tu jeszcze jest? Matko jedyna, no wiesz co, czy ona zgłupiała?
Co to jest? Co to? Ser?
Serene pasztet? Home fragrance, aha.
Co to jest?
No jakieś pachnidło. Mamie kupiłam taki zestaw dr Irena Eris i w tym zestawie jest krem na noc odmładzający i na dzień Neometric, aktywator młodości. Na górze jest krem, nie, sorry. Na górze są kapsułki redukujące zmarszczki wokół oczu i ust. 7 <laughs> aktywator starości. <laughs> Nie, to nie jest aktywator starości. Tutaj mamy kapsułki z takim żelem odmładzającym na zmarszczki wokół ust i wokół oczu. Mi by się swoją drogą już przydał. I krem na noc i na dzień z filtrem SPF 20. Także taki zestaw w Sephorze kupiłam.
Co my tu mamy?
Gdybym znalazł wkrętarkę na ten, na
Treasury. Co to jest? A, to jest...
Kredka.
ogniwa telitowe. O, muszę sobie Ja do tej pory miałem niklowe.
Żel pencil liner.
A, to jest taka ten.
No, na drugiej, jest dwustronna, jeden masz taki i żel, <laughs> ale trafiłam.
A, no to super, bo mi się kończy. Mi się właśnie kończy ta...
O, patrz jak ładnie, zobacz, jak dzieci noszą ładnie.
A jest ciekawe, czy jest miękka.
To dla protestantów.
Boże, nie da się tego tworzyć.
<laughs>
Dobra. Super, bo mi się kończy właśnie.
Mówię, kurde, ależ.
Kończy mu się.
Jej.
Mówię, no to to.
Trafiłam.
Tak.
Zobacz, ile dzieci.
A tamte po prostu, tę pierwsze wielką, która robi
Nie zmyjesz w ogóle.
Kurna, po prostu nie cholery.
ten czubek, to jest wielka.
Łosia robi.
I ona już zabiera ten, a te drugie, te dwa,
O, i tak zostanę z takimi. Teraz jak se nierówno
Pandą.
one już są
pomaluję, to tak zostanę.
Super trwała.
Mówię zobacz, zobacz.
ładnie, wiesz, tylko i
O Boże.
Ale dobrze, bo się nie będzie, wiesz,
przechodzi, wiesz,
Rozmazywać.
rozmazywać.
To ten? Czy nie?
Tak.
Ha! Trafiłam, jest. A to
Co
Sprzątam to.
nie?
to za ten zapach?
To jest świeczka, która skwierczy jak kominek.
Tak?
No, bo ma drewniany taki knot.
Aha.
Skwierczy jak kominek.
Będę sobie odpalać, wiesz, ten.
Ale zapach.
Piękny jest ten zapach.
Ale trafiłam, bo dobrze ten wybrał.
Zapach mam tak jak ten na świeczki, co nie?
I widzisz, ombre ma bordo.
No, ombre ma, no.
To ten, co ci się to ten podobał?
No, tak. To jest, a, na oliwki taki ten garnek.
Mm.
Ja też dostałam.
Też garnek na oliwki?
Taka pani taka wyprodukowana.
Tak. O. No, elegancki, śliczny.
I tę łyżkę możesz sobie tam, wiesz, olej ścieka i masz od razu.
Mogę od razu oliwki.
No, nie nabierasz z olejem, tylko z tym.
Bardzo ładne. Bardzo to jest ładne.
Eleganckie.
Fajne, co?
O. Super.
Fajne kolory, co?
No bardzo ładne. Tylko muszę iść do światła, bo...
A teraz już ma.
Hold up, I am on my way. I'm in motion.
Można wyrzucić, nie? Czy to będziesz tego?
Nie, to jako slalom będą słupki, wiesz, będzie jeździć.
No to ja ci ustawię tu.
<laughs> Nauka jazdy.
Czekaj.
Ja ci tu ustawię. Ojej, jak to
Wow!
Przepraszam. No ciocia Basia mi wrzasnęła, wiesz?
<laughs> Nauka jazdy Ferrari.
Ja nie wiem, o co chodzi.
To jak ja mam przejechać?
Ja nie wiem, o co chodzi.
To jak chcesz.
Ja mam taki promień skrętu.
O!
O, to nie, to szerzej musisz rozstawić.
Uwaga!
O tak. To teraz to może prędzej.
No. No dobra.
No te z łosia to nie dam rady. No czekaj, bo to musiałbym tak, tutaj, tutaj, tutaj.
No.
Zobacz, jaki mam promień skrętu.
Misianik, jak ty masz Ferrari, to ja powinnam mieć futro z norek i folię brylantową.
Wow.
Dostałaś brylanty dzisiaj.
Wpisz w Google Barbie futro z norek.
<laughs>
Jak widzieliście w poprzednich filmikach, świetnie się bawiliśmy na naszej Wigilii. Mam nadzieję, że fajnie spędziliście te święta z rodziną w super cudownej atmosferze.
Ciepła, miłości i radości. Przychodzę do Was teraz z ostatnimi okienkami kalendarzy adwentowych. Już chciałam się z Wami pożegnać, to już jest ostatni vlogmas, będzie mi tego wszystkiego bardzo, bardzo brakowało. Tego otwierania kalendarzy, rozmawiania z Wami, vlogowania. Także przejdźmy może do ostatnich już okienek. Zobaczcie, nie otwierałam, nie wiem jak to zrobiłam, ale nie otworzyłam 23, 24 i 25. Także otworzymy sobie już wszystkie naraz. No, dobra, może nie naraz, ale wszystkie już sobie otwórzmy. Co mamy pod 23? 23 jest to herbata czarna z lukrecją, cynamonem i liśćmi. Pachnie owocowo, fajnie. Dalej mamy 24 numerek. Organiczna biała herbata z trawą cytrynową, kakałem, imbirem, kokosem i z owocem dragon fruit, czyli smoczy owoc. <laughs> Nie wiem, jak teraz to się nazywa. Dość spieszę się, bo bateria już mi miga. Nie przygotowałam się. A co ma dla nas 25? O, herbata miętowa, zielona herbata z cynamonem, z pomarańczą, z cykorią i wanilią. Także one już się powtarzały, więc już wiem, jak pachną, także nie będę już ich otwierać. No i Kinder, ostatnie dwa okienka, 20, 23 i 24. W 23 mamy baton Kinder. I w 24 mamy nareszcie mamy figurkę. Tyle się naczekałam. Mikołaja, ona trochę jest poturbowana, ale nareszcie, Boże, czekałam na tą figurkę tyle czasu. No i przechodzimy do kolejnych okienek, ostatnich, tym razem z kalendarza z Makeup Revolution. Otwieramy sobie siódemkę, która była wcześniej pomyłkowo otworzona. Co my tu mamy? Coś przezroczystego. Żel. Clear Lip Gloss, czyli taki bardzo przezroczysty do ust błyszczyk. Jeszcze takiego zwykłego, przezroczystego nie miałam, także fajnie, fajnie. Mamy 23. Otwieramy. Co my tu mamy? Konturówkę! Lip liner, konturówka do ust, słuchajcie, w takim odcieniu brąz. O, taki odcień brązu. Bardzo fajnie się prezentuje.
<gasps> O wow! No to, moi drodzy, wow, liquid lipstick, ale zobaczcie, jaki kolor! <gasps> Liquid lipstick. Taki czerwony, czerwony, klasyczny. Uwielbiam czerwony, więc bardzo mi się ta pomadka przyda. Numer 25, kończący nasz vlogmas, kończący otwieranie kalendarza. Tararara, paletka! I to jeszcze jaka! O wow, piękne ma kolory! Zobaczcie, jaka super! Reloaded Fire, piękna jest! O wow, spodziewałam się. I takiego boom spodziewałam się na ostatnie okienko kalendarza. No, czy ona nie jest cudowna? Zobaczcie tylko, o wow! I nawet czerwony jest, no piękne są te kolory, wow! Kolory sylwestrowe, pomieszane z dziennymi. Bardzo fajna paletka i bardzo fajne kosmetyki. Jestem chyba najbardziej zadowolona właśnie z tego kalendarza Makeup Revolution. Dobrze, kochani, chciałabym się z wami już w tym vlogmas 2019 pożegnać. Było mi bardzo miło gościć was tutaj na moim kanale. Bardzo się cieszę, że byliście ze mną i mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej. Ja bym chciała zakończyć ten vlogmas, będę za tym tęsknić i nie mogę się już doczekać przyszłego roku, kiedy będą vlogmas, kiedy znowu będę mogła do tego wrócić, do vlogmasowania, że tak powiem, i otwierania kalendarzy. Dziękuję wam serdecznie za ten rok, buziaki, wszystkiego najlepszego dla was i widzimy się już niebawem, także dziękuję jeszcze raz, buziakuję was wszystkich i dzięki, że jesteście. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!